Jest 2025 rok, a twoja mama znowu zabrania ci dźwigać ciężary, bo myśli, że nie urośniesz. Może postawmy sprawę jasno. Ani jedno badanie naukowe nie wykazało, że trening z obciążeniem zewnętrznym będzie hamował twój wzrost, więc te mity mama może włożyć między bajki. To, czy jesteś wysoki czy niski, zależy głównie od twojej genetyki, no i od tego, jak przebiegał twój rozwój. Ale jeżeli jesteś zdrowy i dożywiony, to naprawdę nie musisz się o to martwić. Już wiesz, że siłownia nie powoduje zahamowania wzrostu, ale powoduje dwie inne ciekawe i pozytywne rzeczy. Po pierwsze, siłownia sprawia, że nie tylko twoje mięśnie są silniejsze i bardziej wytrzymałe, ale też twoje ścięgna są silniejsze i bardziej wytrzymałe, a silne ścięgno to mniejsze ryzyko kontuzji. Po drugie, przez trening z obciążeniem zewnętrznym twoje kości osiągają większą gęstość i twardość. Przez to potencjalne złamania będą mniej prawdopodobne. Twoja mama naprawdę nie ma się o co martwić, jeżeli chodzi o hamowanie wzrostu, ale jeżeli razem z mamą chcecie zwiększyć bezpieczeństwo treningowe, to pamiętajcie, żeby trening opierać o odpowiednio zaprogramowany plan treningowy.